Jak zrobić kanapki? Krok pierwszy: potrzebuję kanapę. Krok drugi: i potrzebuję jeszcze sera. Musicie potnąć pięć kawałków sera. Potrzebuję pięć kilo masła. Potrzebujecie posmarować niedokładnie. Położyć pięćdziesiąt plastrów sera i koperek. Jeszcze, żeby było smacznie. Arbuza. Potrzebujecie mikrofalówki, włożenia kanapki i na pięć lat. Czekajcie. Trzeba włożyć kanapkę na pięć lat. Dobra, piecze się na pięć lat. Jak już macie, tym powinno było smakować. Będzie, będzie jak gówno. Subskrybujcie po więcej. Daj suba i lajka.